Witam Wam w trzecim filmiku do układania kostki Mirror. <clears throat> Powiem Wam tak, to jest drugi film tej kostki dotyczący trzeciej warstwy, z tego powodu, że pierwszy film po prostu, nie wiem, zaciął się w momencie przesyłania i YouTube go, nie wiem, nie może go do tej pory przetworzyć. <clears throat> Nie wiem, jak to się stało. Równocześnie usunąłem go z karty pamięci, więc muszę nagrać Wam drugi filmik. Więc kosteczka Mirror to, jak wiecie z poprzednich części, jest kostką przestrzenną. Nauczyliśmy się układać pierwszej warstwy i drugą. Została nam warstwa trzecia. Tutaj w tej warstwie trzeciej zastosujemy zupełnie nowy algorytm, którego jeszcze nie stosowaliśmy ani w trójce, ani w innych kostkach, ani w czwórce, ani w piątce. Więc na początku, zanim właściwie Wam przejdę do układania trzeciej części, wytłumaczę ten algorytm, jak on będzie wyglądał. <clears throat> Tu będzie się kręciło tą warstwą, tą środkową warstwą i to jest ruch M. Tak, to jest ruch M. M. Taki jest M, a z powrotem to jest M'. Tak jak tutaj mamy R, R', L, L', L', L, M, M'. A M2 to jest M2, M', M'. Tak? Tu mamy tą środkową warstwę, robimy M. M2 to jest taki ruch. A M', M', M' 2, no to proszę bardzo. Także M2 to będzie taki ruch. M' 2 to będzie taki ruch. Chociaż tego nie będziemy używali, ale M2 będziemy używali i M. Także to ruszamy sobie tą kostką. Żebyście później za chwileczkę się dowiecie cały algorytm, żebyście wiedzieli, co to jest za ruch. Więc tak, mamy sobie trzecią warstwę, która nam się w ten sposób ułożyła. Najpierw musimy krawędzie ustawić poziomo, bo zobaczcie, nam się ta krawędź ustawiła, jak to mówię, na sztorc, stoi górą, tak nie może być. Ta krawędź źle, ona musi leżeć. No więc żeby leżała, no to ja sobie zawsze biorę odwróconą L-kę, tak jak tutaj widzicie, i nasz stary algorytm F, R, U, R', U', F'. Stoi, teraz stoją dwa klocki na sztorc, widzicie? Dwie krawędzie. Musimy je położyć, więc nie ustawiamy kostki w ten sposób na pionie, tylko kostkę ustawiamy na poziomie. Kostka do siebie, tak jak teraz, poziom F, R, U, R', U', F'. Kostki elegancko stoją w poziomie. I teraz tak. Teraz musimy sobie poszukać na krawędziach krawędzie zgodne z krawędziami pierwszej i drugiej warstwy. Ta krawędź jest dobra, ta jest dobra, ta jest tu zła, zobaczcie, tego, a ta wystaje, więc jest zła. Jakby było tak, to co mamy? Złą, dobrą, złą, złą, tak? Widać, złą. Jakby było tak, wszystkie cztery źle. Ta źle, ta źle, bo muszą być równe do krawędzi. Ta źle i ta źle, widzicie? Tego. Więc tak musimy tutaj sobie tą warstwą jechać, żeby nam dwie się zgadzały, co najmniej dwie. Tak, mamy tą i tą. Więc jak nam się zgadzają, ustawiamy sobie, żeby jedna była z lewej dobra i jedna na dół, żeby była dobra. Nie tak i tak, nie, znaczy się, warstwa stoi dobrze, ale kostkę nie trzymamy ani tak, ani tak, tylko tak. Lewa, dół. I teraz stosujemy ten algorytm, o którym Wam mówiłem. Prostujemy kosteczkę, warstwa ostatnia jest do góry i algorytm tak wygląda. M2 U M' U2 M U M2. Tak, mamy i górną warstwą U. Proszę. I zobaczcie. Wszystkie krawędzie nam się pięknie tutaj ustawiły. Gdyby na przykład M2 U M' U2 M U, już wrócę Wam do tego, co było. Gdyby nie chciały, chociaż tu się ustawiły, gdyby się nie chciały jakkolwiek ustawić nam dwa obok siebie, <clears throat> to tak musimy kombinować, to sobie ustawiamy naprzeciwko siebie, jakby były tutaj naprzeciwko siebie dobrze ustawione, tak? Że ten, ten i ten jest równo ustawiony, to robimy M2 U M' U2 M U M2. Tak, mamy. Już nie robimy w prawo, tylko obracamy kostką w tak sposób. Gdyby tylko nam się to, obracamy kostką i powtarzamy M2 U M' U2 M U M2. Tylko że tutaj teraz nie mieliśmy równo ustawionych, ale pokażemy, jak to wygląda. Więc teraz jeszcze raz szukamy sobie równo ustawionych. Nie mamy. Zobaczcie, nie możemy ustawić. Żadna nam się nie chce ustawić. Ani tak, ani tak, ani tak, ani tak. No więc sobie do tej górnej M2, U, M', U2, M, U, M2, prawo i proszę bardzo, mamy ustawione. I mamy prawidłowo krawędzie dopasowane. Zostało nam tylko dopasowanie tych narożników tutaj. Szukamy, które będą pasowały. Akurat mamy tak ustawione, że pasują wszystkie. Ten do tego, ten do tego, ten do tego, ten do tego. Akurat jest. I zawsze zaczynamy od narożnika z prawej strony dobrze ustawionego. Więc teraz Wam nie mogę tego pokazać, więc popsuję te ustawienie tych narożników, tak żeby były źle ustawione. U. Dobrze, patrzymy. Dobrze. I liczymy tak. Zawsze krawędzie mamy dobrze ustawione, ale narożniki nie pasują. No ten pasuje do tego. Pasuje. Ten nie pasuje do tego. Bo zobaczcie, jak go nawet postawimy w pionie, patrzcie, to on będzie za mały. Ten tu będzie musiał być, ten mały tu, a ten tutaj, bo ten też jest za mały. Więc jeżeli, i tu mamy dobrze ustawiony klocek, jeżeli jest jakikolwiek byłby tutaj ustawiony, zawsze zaczynamy od prawej strony i tym algorytmem, który Wam przed chwilą pokazałem na popsucie tego. Natomiast jeżeli byłyby wszystkie źle, obojętnie z której strony zaczniemy. Ale że mamy tutaj dobrze ustawiony, to algorytmem tak, żeby dobrze ustawić te narożniki, jedziemy U, R, U', L', U, R', U', L. Proszę bardzo, sprawdzamy. Nadal to jest dobrze, źle, źle, źle. No to trzymamy tak samo jak trzymaliśmy, jedziemy jeszcze raz. U, R, U', L', U, R', U', L. Sprawdzamy. Proszę bardzo, ten będzie pasował, ten duży tutaj będzie pasował i ten tu będzie pasował. Ten tu pasuje, więc nic z nim nie robimy. No i tak jak w kostce windmill czy w trójce, obracamy sobie. Pamiętacie, że w poprzednich odcinkach orientowaliśmy wszystko do tej centry, tak? Ona była dłuższa. Więc ona teraz jest na dole. Mamy tą trzecią warstwę na tyle zrobioną, że nam jeszcze musimy poprawnie ustawić sobie narożniki. Obracamy kosteczkę i sexy move. Z prawej strony źle ustawiony. Reszta jest tutaj. Patrzcie, tak to wygląda. Zaczynamy od tej strony i tak długo powtarzamy algorytm, który Wam pokażę, Aż się ten dobrze ustawi. Pamiętajcie zawsze, algorytm wykonujemy cały. Jeżeli nawet w połowie algorytmu ten klocek będzie ustawiony, znaczy się jeden ruch przed klockiem, przed końcem będzie ustawiony i tak zawsze robimy ostatni U'. Pamiętajcie o tym, bo inaczej jak nie zrobicie tego ruchu, a podstawicie następny, nic nam nie wyjdzie. Jedziemy. R, U, R', U'. R, U, R'. Ustawił się, widzicie? Jest dobrze. Patrzcie. I już byście chcieli dalej. Nie. U'. Dolną warstwą bierzemy, podstawiamy w to samo miejsce następny nieustawiany. Tu nic nie zmieniamy, tak ma być jak jest, popsute. I algorytm znowu. R, U, R', U'. R, U, R'. Ustawił się. Nie kończymy algorytmu U'. Tak? I jest ustawiony. Podstawiamy następny źle ustawiony klocek. Patrzcie. Tu nic nie zmieniamy. R, U, R', U', R, U, R', U'. Patrzcie, co się stało. I kostka pięknie ułożona. Także żadnej filozofii nie ma. Wszystko wiecie, algorytmy Wam pokazałem na dole wszystkie. Natomiast z M2 to wiecie. M2, M'. No także tutaj tylko to, żeby wiedzieć co z tym M, reszta wszystko chyba jest wytłumaczona. No także myślę, że sobie poradzicie. Niestety no, filmik nie wskoczył, tamten był ciut dłuższy, ten jest krótszy, ale powiem Wam szczerze, chyba wydaje mi się, że ten jest lepszy. Fajniej nam się wszystko tu ułożyło, żeby Wam wytłumaczyć. No dobra, gdyby coś, to piszcie. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia czy miłego wieczoru. Na razie.